Nie mówcie, widzowie. Nie mogę wejść. Minuta do rozpoczęcia. Może się uda. Na styk przyszedłem i włączyłem Fortnite'a. Jestem Seti, nie zapraszam. Seti nie przyjmuje teraz nikogo. czterdzieści sekund. Jest ten event. Nawet nie wiem, z czym on jest, ale jest drzewo. Jest chyba nawet ten telewizor. osiem, siedem. Nie.
Dobra, Jones, to tutaj.
Super! Czego ta dwójka...
Niestabilność rośnie, a domek na drzewie tylko pogarsza sprawę.
W porządku, pora zapieczętować wyłom i uwięzić pana demona w krainie duchów.
Oby twoje ulepszenia do urządzenia zadziałały.
To porządny sprzęt.
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz.
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego.
O kurde. Widzowie, co się dzieje?
Widzisz? Bułka z masłem.
Uwaga!
O.
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej. Demon nie może przejąć wyspy.
No nie.
Ostrożnie!
Kang, czy widziałeś kiedyś tak?
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Uwaga! Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
O kurde.
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield.
Widzowie, co tu się dzieje? Mi głos chyba wywaliło przez chwilę.
Cofnąć się!
A może nie, zobaczę później na nagraniu.
Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie. Ha!
Co to jest?
Rekalibruj się!
Ja Simsów nie oglądałem, widzowie.
Rekalibruj się!
Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield! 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 Springfield!
I co teraz?
Springfield!
Wyspa?
Uwaga! Nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości.
To będzie mapa, widzowie.
Statek w pełnej skali.
Wow, wyspa Springfield. Ha!
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
Nie pomijamy, widzowie. No. O. Simpsony. Fortnite. Fortnite, tam było Fortnite. Klejnoty. O, psa teraz w karnecie będziesz mógł mieć.
Głupi Flander.
O kurde. Co nowe rzeczy do budowania dostaną się? Czy to tylko tak pod ten zrobione? O, strefa. Uuu. Uuu. O, to jakiś to trailer. Bananek. O, nowy lód. Ej, zacięło nagrywanie, bo... Zacięło coś. Bo mi to wszystko gra. O, dobra. Nie wiem, wszystko mogę zrobić, tylko jak się zacięło coś to. Fortnite. Co no?
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
Nazwę zmieniają Fortnite na Fortnite? Czy tylko to takie zrobione jest?
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nieokiełznany, potężny i zabójczy przedmiot.
Hmm, coś tam, coś tam, potężny bla bla.
Mm. I to się nazywa moc.
O kurde, to chyba będzie pilot taki, co będziesz mógł wszystko zrobić z nim.
Uuu, a to ci niespodzianka.
Przyspieszyć.
No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy.
Tak jak Rage chyba w Clashu.
Skup się.
Albo to jest tak po prostu.
I to się nazywa pilot.
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
Ulepszam go.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii w domu.
Marsz, z tym pilotem mogę zamienić całe Springfield w raj. Skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
No nie wiem, ko korci mnie pominąć, bo chcę zobaczyć, co będzie, ale też chcę to obejrzeć.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i...
Mm?
O, zaszalej.
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości.
No.
Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
Co to jak odcinek jest? Dobra, oglądamy Simsy, widzowie.
Ha! Dzięki, Homer! Dziękuję, dobry panie. Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka, dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nieskończone zapasy papieru do kibla.
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Nie mów im, że tu jestem!
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń.
Hej, te przekąski się ruszają!
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
Smacznego!
O! Nie gadaj tyle. Waliło mnie. Dobrze, że nie pomijałem. Jak miało mi wywalić, to dobrze, że nie pomijałem. I co teraz? I co teraz, widzowie? Początek za Pięć godzin? Ty jesteś chory? Pięć godzin bez Fortnite. Czekajcie, widzowie, wchodzę do Jacoba. O, widzowie, macie live'a.
Crazy stuff.
Będzie ścinać, sorry.
Jakiś błąd, że się wczytało? Czemu błąd? Że mnie wczytało. Chyba się skończył event. Ja pierdzielę. Początek za pięć godzin piętnaście minut. Jak tam, chłopaki, oceniacie event Fortnite? Jak tam wam się podobał event Fortnite? Dzięki za hosting, Matek.
Nie, mi się podobał tak, widzowie, jest sześć na dziesięć.
O, Manek
W końcu coś nowego. Lepsze na pewno będzie od Star Warsów.
coś mówi, ale... O, halo.
Kepcio co chwilę się podniecał.
Naprawdę?
No.
sześć i pół na dziesięć. Na spokojnie. Dzisiaj będę
No, ja sześć.
No dla eventu tego, co było przed chwilą?
zdrowy.
No.
A ty oglądałeś tego
Ty, no a ile wydał?
samego streama, co Matek?
Na pewno lepszy od tego.
Miał?
A i Kepcio co chwilę. Ła, ale to ciarki mam, ciarki.
A byłeś na przykład, Kepciu, kiedyś w kinie? Ty każdemu, jak leci jakikolwiek film, to dajesz piętnaście na dziesięć na przykład?
Byłem, byłem! No, nie, no.
Bo coś się
O, widzowie, zacznie mu się, sorry.
dzieje?
No nie!
No z ciekawości pytam.
Chłopie, ale to tutaj się tyle rzeczy działo akurat.
No co się działo?
No, no wiesz, na przykład ten, y, Homer, Homer ogląda.
Wyjście, ja cię. A, wywali mnie z Fortnite'a. To moc. To